Państwa bardzo serdecznie. Plantacja cebuli z siewu wiosennego. Jest troszeczkę duży wiatr. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Rośliny są pokładzione, dlatego że wczoraj tutaj 2-3 cm spadło takiego zmrożonego śniegu i rośliny się pokładły niestety. Generalnie producent jest ubezpieczony przeciwko gradobiciu, więc zobaczymy, czy coś z tego będzie, czy nie. Natomiast jest fajnie mokro, bo popadało trochę deszczu. Cebula ma dwa liście właściwe, proszę Państwa, wypuszcza trzeci, więc można byłoby teraz zrobić preparat Wing P od pół litra do litra, w zależności od jakości gleby, tak, żeby te chwasty nam dalej nie wschodziły. Są jakieś tam uszkodzenia po gradzie, można byłoby zastosować do listni saletrę wapniową, jakieś preparaty miedziowe, żeby zabezpieczyć przed infekcjami chorób bakteryjnych, żeby to dalej się nie rozwijało. Tutaj też przed tym gradem ze 2 dni wcześniej poszła stymulacja teraz sorbem kompleksem i blackjackiem, więc tak wygląda właśnie pole. Jest troszeczkę chwastów, ale niewiele, tak? Pojedyncze chwasty, jakieś powoje czy rdesty powojowe, gdzieś tam się trafi rumian, także no nie jest idealnie czysto, ale jest bardzo dobrze jak na tą porę i na to zimno. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.